A obsługę medyczną dzisiaj sprawować będzie prawie tradycyjnie Jacek Klimko.
Jakby tu w miarę cicho, bo ja dźwięk też nagrywam, nie?
Życzymy, Jacku, że jesteś i życzymy Ci zero, zero pracy, tak? I będzie wszystko fajnie. Proszę Państwa, i jeszcze Rominty Gołdap. Witamy serdecznie Was. Drodzy Państwo, no i cóż, jeszcze raz przypomnę, że w przerwie meczu kilka słów powiem na temat kadrowej sytuacji Rominty na wiosnę 2023 roku. Będzie oczywiście losowanie tradycyjne tutaj pamiątek dla tych, którzy wykupili bilety oraz dla naszej młodzieży, którzy dzisiaj mają gratis, ale będziemy losowali też nagrody dla nich, żeby przychodzili często, żeby tutaj adaptowali się na tym stadionie w Gołdapi. Drodzy Państwo, no i będzie właśnie tych kilka słów na temat tej sytuacji kadrowej. No i oczywiście tradycyjnie wymienię sponsorów, jakie mam tutaj na chwilę obecną. Proszę Państwa, no cóż, życzymy przyjemnych emocji na pierwsze 45 minut meczu Rominta Gołdap M. Proszę Państwa, 16. minuta spotkania. Krystian Słowicki, rzut karny i 1-0 dla piłkarzy Rominty w meczu z Polonią Lidzbark Warmiński. Krystian Słowicki.
Chłopie jakoś kurwa go strollował mocno, ale chłopie widzisz właśnie w Lidzbarku oni wygrywają tylko przekrętami albo jakimś faulem. No ten z Lidzbarku.
Panie, minął to już, kurwa! Ej! Panie sędzio! Minął, minął
Proszę Państwa,
Dawaj, dawaj! Ręka, ej! Człowieku, widzisz, co oni robią?